Czwarta tajemnica bolesna, droga krzyżowa Pana Jezusa. Orędzie Maryi z 1 listopada 2013 roku. Pisz, moje dziecko, pragnę być dzisiaj z Tobą na mojej drodze boleści. Wiesz, że gdybym miała powtórzyć ten ból dla zbawienia tak licznych grzeszników, zniosłabym wszystko, gdyby to było wolą Bożą. Ale córko moja, ból ten był tak wielki, że tylko dzięki łasce Bożej mogłam pomieścić go w moim sercu i nie umrzeć od nadmiaru jego goryczy. Spotkanie z moim synem na krzyżowej drodze dało mi wielką siłę do cierpienia, bo miłość dokonuje rzeczy niemożliwych i moje trwanie w bólu przy moim dziecku było moim niemożliwym. Niemożliwym było wytrwać to cierpienie i niemożliwym było opuścić dziecko w tak strasznych okolicznościach. Jezus umierał, widziałam gasnące w nim życie chwila po chwili. Żył również dzięki sile miłości, bo człowiek już dawno by umarł, ale Jezus nie był zwykłym człowiekiem. Był człowiekiem w swej naturze, ale w swoim duchu był czystą miłością i to ta miłość czyniła go tak silnym. Chciał całym swoim zbolałym sercem, rozumem, duchem i ciałem dokonać dzieła odkupienia. Pragnął donieść krzyż na miejsce swojej śmierci, zostać do niego przybitym i umrzeć okryty hańbą. Miłość przewyższa wszystko, co ludzkie, a więc lęk, ból, słabość. Szłam za nim napełniona Jego siłą, którą Jego udręczony duch napełniał mnie na nowo. Moja miłość łączyła się z Jego miłością i mówiła Mu słowa otuchy i zachęty do cierpienia. Ja, która oddałabym własne życie, aby tylko móc wyrwać go z rąk oprawców, zachęcałam go moją modlitwą do wytrwania i poddania się jeszcze gorszym torturom. Oto cud miłości, która nie rozważa, nie rozumuje, tylko kocha. W ślad za nim tłum. Jak żal mi tego tłumu. Widzę, jak niewielu z tych, którzy są dziś na Golgocie, zostanie uleczonych krwią Jezusa. Jak niewielu otrzyma tę łaskę przez swą zatwardziałość. Upadki, które przeżywa Jezus, są straszne, bo za każdym razem zdaje się, że już nie zdoła się podnieść i za każdym razem cierpi straszną pokusę, aby umrzeć, poddać się i umrzeć. Ale człowiek będzie odkupiony dopiero na krzyżu. Taka śmierć niezgodna z wolą Bożą przyniosłaby tryumf szatanowi, a nie Bogu. Powstaje, resztką sił powstaje, unoszony bardziej nad ludzką siłą niż własną, która wylała się już w jego krwi podczas tej haniebnej drogi.
Ten pochód jest procesją hańby. W środku tłumu Odkupiciel, Syn Boży, ale tłum dostrzega tylko krzyż. Zamiast pokłonów i okrzyków uwielbienia, zamiast chwały otrzymuje więc to, co należy się skazańcowi. Oplucie, wzgardę, nienawiść, wyzwiska, przekleństwa i kpiny. Ta droga jest wypełniona wszelkim grzechem. Jezus przechodzi po niej jak po mapie ludzkiego upadku, depcząc swoimi skrwawionymi stopami wszystkie zwycięstwa szatana nad ludzką naturą. Obrzydliwa jest ta droga, po której kroczy, na którą wstępuje, ale kiedy uczyni krok, odchodząc pozostawia ją czystą, dziewiczą i piękną. Ziemia odzyskuje swój blask, odzyskuje godność i nadzieję, bo skropiła ją na nowo krew święta, krew Boga człowieka. Jest odnowiona, poświęcona na nowo wraz z całym rodzajem ludzkim, nowa ziemia i nowy człowiek, na chwałę najwyższego Boga. Błogosławiony ten, który przedziera się przez piekło, aby utorować drogę do nieba. Pójdą za nim tysiące tysięcy i miliony milionów wybranych i po jego śladach, po krwi pozostawionej na jego drodze i po drobinach jego świętego ciała wkroczą tam, gdzie on. A dzięki tym najcenniejszym śladom, jakie pozostawił Chrystus na swej drodze, dojdą do Niego, znajdą Go i zostaną zbawieni. Ciało i krew Jezusa uświęcają tę drogę i umacniają Jego siłą tych, którzy pragną iść za Nim, słabe dzieci ludzkie. Oto miejsce, góra, na której wszystko się skończy i wszystko się zacznie. Widzę słońce, nie chcę już świecić, nie chcę świecić dla tych, którzy dopuszczają się bogobójstwa. Chcę zamknąć swoje oczy razem ze swoim Stworzycielem, chcę zgasnąć wraz z Nim. Cierpię, oczekując najgorszego. Raduję się, czekając na wypełnienie celu mojego życia, celu życia mojego dziecka. Czekamy, cierpiąc, aż nadejdzie ta chwila. Jezus podnosi się, aby przyjąć policzek od stworzenia. Ten, który ubrał i przyozdobił całą ziemię, kwiaty, drzewa, lisy i myszy polne, oddaje wszelkie okrycie. Zostaje nagi przed oczami świata. To największe poniżenie dla Jego bóstwa, udręka dla Jego człowieczeństwa, którą przyjmuje, pokutując najokrutniej. Spójrzcie na Niego, piękno Jego świętego ciała, które żywiłam z taką troską, zamienia się w straszną ranę, krwawiącą ranę, spod której trudem rozpoznaję mojego Syna.
Rana ta pokrywa jednak zaledwie ciało. Dusza Jezusa jest niezmienna, obarczona bólem nie do zniesienia, ale niezmieniona. Odczuwam jej słodycz i blask. Gwiazda nad gwiazdami, która świeci w ciemności. Mój umiłowany, upokorzony syn wraca do domu. Z pokorą oddaje wszystko, co dostał na ziemi i wraca do nieba tak, jak został zrodzony. Przyjmuje zaledwie skrawek tkaniny, jakim owinęłam go za pierwszym razem. Przyjmuje go ode mnie i dla mnie. To dar dla mnie za tę pierwszą pieluszkę, którą owinęłam go z największą czcią. Wspomnienie jego bezradności napawa mnie bólem, bo i dziś widzę jego bezradność równie wielką jak ta, kiedy był niemowlęciem. Wtedy jednak leżał w moich dłoniach, wtulony w moje serce. Pieszczony miłością, teraz leży na ziemi w rękach katów, torturowany nienawiścią. Za każdy mój pocałunek w niewinne rączki otrzymuje uderzenie młotem i tępe żelazo rozdziera jego ciało. Za każdy pocałunek w maleńkie stopy otrzymuje przeszywający go ból. O, ile razy całując to maleńkie ciało, czułam ból w sercu, czekając na jego wypełnienie. Pragnęłam dać mu tyle pocałunków, aby już zawczasu wynagrodzić te gwoździe, aby zawczasu otoczyć miłością jego święte członki. Chciałam utworzyć pancerz miłości wokół jego ciała, aby później mniej odczuwał bolesny dotyk nienawiści. Ojcze